Hej, hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, Hunta z tej strony i przed wami kolejny, a zarazem ostatni odcinek z gry Metal Hellsinger. Zatem do boju, kończymy. No dobra, kontynuujemy te zmagania. Tu już wszystko zebrane, zebrane. Idziemy dalej. Gdzie jest Serge? To jest już po prostu... Nie gram dla skończenia gry. Gram dlatego, żeby znaleźć Serge'a. Okej, duża brama. Wkrótce się przekonamy na własnej skórze. No właśnie widzę, że dużo życia. O kurde, już doszliśmy na ten? Jest! No Tomorrow! Serj Tankian System of a Down! Jest! W końcu! Któraś z nas już stąd nie wyjdzie. No tu mam nadzieję. <laughs> Że to ty. Aczkolwiek wiecie, no teraz jeżeli zginę, no to będę musiał... Jezus Maria, ale masz chude stopy. W sensie to są same kości. Jakby to jest jakiś materiał proana czy coś. Okej, duży przeciwnik. Widzę platformy, będzie można pójść do góry. I w końcu nie walczymy z inkarnacją, tylko walczymy... A, typowy boss fightcik. <gasps> Co mnie tak napierdala? Jezus Maria, to jest chore. Okej. Czy ona coś robi? Teraz będzie nakurwiać, tak? Okej, uciekła. Okej, uciekła gdzieś. Jezu, elektryczność tam wrzuciła nam teraz. Czyli tam już nie pójdę. Patrzyłeś tylko po to, by polec nie wydając głosu. Myślę, że... O, shit, no tak, bo ona mi... Ten ogień mi tutaj rzuca. Dobra, jednak to jest chyba najlepsze. Ciężko trafić. Okej.
Mam wrażenie, że lepiej było miecza tu użyć. To mi niewiele daje. Wow, jak one lecą w zwolnionym tempie, to wszystko leci. Dobra, chodźmy po to życie, bo ja pierdzielę. Okej. Te kurwa nie do uniknięcia. O, straciła skrzydełka, bardzo ładnie. Okej, przesunęła się tam, na dół. Ale życie mi daje odzyskać. Dobra. Inkantacje, inkarnacje, kurwa, sracje, dupacje, znowu, niech mnie chuj. Czy ja im cośkolwiek robię? Okej, tutaj coś trzeba napieprzać. No niech mnie szlak. Shit, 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 shit. Okej, tak po prostu zniknęła. Nie mam już życia totalnie. To przynajmniej mi daje tyle, że mogę... O, właśnie, tą wziąć sobie. O, fuck you. A gdzie ja mam się przed tym schować? W oczy jej trzeba szczyloć. Znaczy w sumie tu jak wycelujesz... Wiecie, tu nie ma latania... O, żeż, kurwa chuj. A, dobra, myślałem, że ona to na mnie pośle. Dobra, nie, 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 to tylko ścianę sobie zrobiła, żeby... Nie wiem w sumie po co. Znaczy to jest po to, żebyśmy się mogli podleczyć. Tylko że no oczywiście to nam wyjdzie jak wyjdzie. O! Jest.
Najpierw ci da trochę przeciwników, żebyś mógł się podleczyć, potem trochę da ci mocniejszych przeciwników, żebyś znowu stracił życie. <laughs> I jebańca z tarczą, żebyś się wkurzył na koniec. Co miałem mówić, że tu nie ma odrzutu, jak już wycelowałem w to oko raz, dobrze, to ona się nie ruszała, wyjebane totalnie. Możesz stać w miejscu i cały czas celujesz dobrze. A! Ostatni jeden za dużo. A nie, dobra, są jeszcze. A, szlak. Naprawdę? Czy ja mogę chociaż jedną... Dziękuję. Jedną postać. Okej, gówno to dało. No i teraz ten mnie pewnie zatłucze. Oh, shit. Nie, jeszcze mucha. Już? Cudownie. O, spierdzielaj. Yeah! <laughs> Biatch pokonana za pierwszym razem. Nice. No i zdychaj. I to solo, kiedy ona odlatuje jako pył w niebyt. No nie, tam się kurwa coś jeszcze... A, to jej prawdziwa forma, bo to było tylko takie, wiecie, że powsysała swoich tam przydupasów do siebie i dlatego była większa. Tak, oddawaj. Kurwiona. Mhm.
Some of us believed the All needed to be torn down. Its corruption was Absolute. Wait. Please.
Co ty chcesz jeszcze?
Who I was.
Dobra, mów, kim byłaś i wtedy zdychaj. Obrońcą. To czemu chcesz mnie zabić teraz?
Vesalius saw you first. We conspired to hide you here, knowing hell would make us forget.
Mhm.
Cloak our plans, even from ourselves.
Okej, spiskowali, żeby ją tu ściągnąć.
Vesalius and I rebelled against the light.
Okej.
I was cast down, appointed judge. I took your voice, knowing one day you would have to defeat me to absolve heaven.
By zaatakować niebo, okej.
You forgot everything.
No tak, to jakiś znany dosyć motyw jest często, że wiecie, że dusza potępiona w piekle zaczyna zapominać, co tam się działo.
Lost your soul. I lost my rebellion. And Vesalius, he lost you. His one love. After he cast himself down. We had hoped when you were ready you would find him.
Mhm. No i odnalazłem. No i co teraz?
You have become the Hellsinger.
No jesteśmy Hellsinger.
Now your voice is yours again. Not all, but enough to shatter the barrier between realms.
Okej, czy to jest jakaś taka furtka do tego, żeby zrobić drugą część, która będzie się działa w niebie?
Get to heaven. Don't forget to give them hell.
Co jak najbardziej ma sens.
So she won. But there's a reason you don't outright mess with the All.
Mhm.
'Cause when you do, things get strange.
Okej, no i jebła bariera. Mamy jak uciec z piekła.
I wouldn't worry too much about the unknown. She's tougher than any of us, and her song ain't over. So when she gets up top, and I don't reckon it'll take too long either, well, let's just say, Lord help heaven when she gets there.
No dobrze, udało się, cudownie. Szkoda, że serwer tylko na sam koniec mieliśmy takie zwieńczenie, ale tak coś podejrzewałem, że będzie to po prostu... Szukam pada, bo ja zazwyczaj na padzie gram teraz ostatnio, że będzie to po prostu, no, jak to powiedzieć, sama końcóweczka, samo ostatnie starcie, ale i tak miło, że go usłyszeliśmy. Słuchajcie, co bym chciał powiedzieć w tym miejscu? No wygląda na to, że może być jakaś druga część za jakiś czas.
Niech sobie lecą. Że może być druga część kiedyś tam, jeżeli tutaj ta się dobrze sprzeda i tak dalej. Chociaż no ta weszła w ogóle do Game Passa, więc to inaczej się jakoś tam pewnie liczy. No w każdym razie bardzo fajnie, bardzo mi się ta gra podobała. Wybaczcie, że taka długa przerwa była między jakby całą serią a tym zakończeniem, ale no to po prostu taka siła wyższa, jak mówiłem, no miałem uszkodzone palce. Ale już zakończyliśmy, bardzo się cieszę, bardzo mi miło, że byliście ze mną. Gra, nie da się uniknąć porównania do Dooma, zwłaszcza Dooma Eternal, gdzie też mieliśmy ten motyw, że wiecie, schodzimy do piekła, walczymy z tymi wszystkimi demonami, a potem się okazuje, że jest jeszcze to niebo i to niebo też jest pełne złych istot i właściwie na koniec Dooma Eternal walczymy z tymi siłami nieba, czy tam właściwie pod koniec, natomiast są jeszcze dwa DLC, których nie ogrywałem, fajnie byłoby kiedyś ograć, gdzie właśnie jakby ten Doomslayer idzie i tam robi rozpierdol też w niebie, bo to niebo wcale nie jest takim prawdziwym, wiecie, nie tym niebem, co my sobie wyobrażamy, tylko tam też są po prostu inne istoty. No dobrze, cóż, tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie. Zapraszam was do oglądania Szczurów, czyli Plague Tale Requiem, które teraz jest, robimy to na streamach i potem wrzucam to, reuploaduję to na kanał, więc już właściwie seria pomału dobiega końca, bo jeżeli się nie mylę, to w piątek będziemy na streamie kończyć tą grę. A wy to możecie ten oglądać odcinek w piątek albo w sobotę, no w każdym razie tak. Został nam jeszcze do zrealizowania, do dokończenia Scorn, za którego się też zabiorę. W następnych dniach będziemy się też zabierać za Wonderlands. Jestem już ugadany z Tivoltewena na kolejne odcinki, więc no, pomału, pomału kończymy te wszystkie serie i będziemy myśleć o czymś następnym. W sensie ja zawsze mam kilka, jak nie kilkanaście gier w głowie, w które chciałbym aktualnie zagrać, a potem się zmienia. A, no co ja mówię w ogóle? Ja tutaj, o, zobaczymy co będzie. No kurczę, jak to co będzie? God of War Ragnarok wychodzi do 9 listopada w mojej urodziny, więc no nie ma, nie da rady inaczej, no musi być, kurczę, ten. Ale popatrzcie, ile to polskich... Cały polski zespół, Functional QA, okej. Nie wiem, czy jest QA, ale to jest jakieś polskie studio. Dobrze, to tyle w tym odcineczku. Dziękuję wam bardzo serdecznie.
So, I guess that brings us to the here and now.
O, mamy jeszcze jakiś epilog.
Yeah, it's dark, but the stars are still out there.
O,
Things went sideways when the judge died.
to jest ten.
Realms just clean fell apart.
Wymiary się zapadły.
Devils rushed out of the hells into the prime, took up residence at places they didn't belong and weren't meant for.
No właśnie, a.
Ruined a lot of prime meditation spots, if you get the drift.
Świat ludzi ten. Tutaj jest plakat z nią.
Anyway, we got Split up, Unknown and me. I'm not sure where she is now.
Outsiders to jest ich studio.
Not in heaven, that's for sure. It's okay, though. I knew it could happen. I played the waiting game before in worse places than this.
Welcome to hell. Paz was here. Okej, takie zaproszenie nas do ich świata. No co, może następna część po prostu będzie się w świecie ludzi odbywać?
Now I'll just sip my drink and miss my friend while all of existence spirals down the drain.
Może będziemy Pazem? No bo przecież nie może być tylko czaszką. A, to będzie Paz.
Anyhow, I don't know when or if we'll catch up again. Could be never. But you know, could be a lot sooner than never, too.
Mhm. To ona. <laughs>
We'll just have to see. Y'all stay safe now.
Okej, bardzo miło, bardzo dziękuję. Może się kiedyś zobaczymy, może nigdy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. Fajnie, to czyli ten, jest szansa, że po prostu następna część będzie się rozgrywać przynajmniej na początku w świecie ludzi, czy demony, wiecie, demony, świat ludzi i tak dalej połączone i trzeba będzie najpierw ocalić tutaj świat, a może w epilogu dopiero się pójdzie do nieba. No, zobaczymy. W każdym razie chciałbym, żeby troszeczkę lepiej narracja była poprowadzona w tych grach, natomiast jakby sama koncepcja nadal jest dla mnie niesamowita i bardzo się cieszę, że miałem okazję ograć tą grę. Zagrać w tą grę. Nieważne. Właściwie to z tego, co możecie zobaczyć, została mi jedna rzecz do wykonania, <laughs> ale nie będziemy już tego robić. Ale tak, chcę sobie ten skraj śmierci zrobić, ale to już poza odcinkami. Dobrze, tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie jeszcze raz za ogrywanie tego. Trzymajcie się, do usłyszonka, do zobaczonka. Pa, pa. A właściwie nie wiem, czy no, pewnie nie widzieliście, ale to wygląda zajebiście, bo jeżeli, wiecie, przechodzimy sobie tu po ustawieniach, wam nie pokazywałem tego, to jak damy sobie wyjść z gry, gra się pyta i jest takie piękne pożegnanie ze strony naszej postaci, pieśniarki.